Tyk, tyk, freestyla.
A do czego nawiązujesz?
Brother microphone.
Je, je, je.
Tyk, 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 tyk. Jacku, nie płacz.
Bardzo fajnie. A dlaczego? Ja płaczę?
Nie płacz.
Nie, nie płaczę. To jeszcze pozostałości są po Sylwestrze.
Nie płacz.
Ale już prawie, powiem ci, dobrze się czuję. Złapałem tego oddechu, takiego świeżego jestem.
Ale przebaczyła ci? Przebaczyła ci?
No niby byliśmy na tej samej imprezie, ale czegoś ja nie wiem.
Z tego co ja wiem, to nie przebaczy.
No dobra.
Ale pamiętaj,
Nie wrzucajmy prywaty tutaj z naszych imprez.
łzy nie kłamią.
No teraz to już mnie w ogóle <laughs> tak zastanawia.
<laughs> Oj, próbuję pięknie nawiązać. Słuchajcie, przed wami teraz będzie teledysk wykonawcy Mark O. Tears Don't Lie.
Tears Don't Lie to nie.
No tak, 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 tak. Łzy nie kłamią, no tak, tak, o to chodzi, tak, tak.
No tak, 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 tylko że nie ten numer zagramy.
Jak nie?
Zagramy United.
Yy, dlatego próbowałem nawiązać do tego, że hitem tego wykonawcy, z którego jest bardzo znany, właśnie był utwór Tears Don't Lie.
No. Właśnie. Czyli o, o płaczu.
Człowiek, człowiek ogólnie pochodzi z Niemiec, yy, jest D J-em i producentem. Wcześniej, nie wiem czy wiesz,
Wiem. Prince Ital Joe. A, że grał. Że, że, no da, ostro, ostro.
rockowiec, gitara i
Na basie tam zasuwał.
jakby to powiedział Sylwek, yy, nieźle łupał.
Okej. <laughs> No ale nie chodzi tu o koncerty. Słuchajcie, oryginalnym wykonawcą był oczywiście Prince Ital Jones, Marky Mark, czyli Mark Wahlberg, te sprawy. No i co ja mogę powiedzieć? Zobaczcie, jak wygląda nowe wykonanie. No nowe, z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ale zupełnie inne spojrzenie. Czyli United.
Marco. O, Mark.
To co?
O, O.
United?
Marco.
Yeah.
Freestyle. <laughs>